Witajcie, witajcie, z tej strony Marek News. Specjalnie dla Was się wybrałem w to wielkie pole słoneczników. Zobaczcie, jest tam aż gdzieś po horyzont. Oczywiście jest tu bardzo ślicznie. Oczywiście z pozdrowieniami dla, o tu mówię, z pozdrowieniami dla Marzeny i Anki, która jest aktualnie bardzo daleko od domu. Pozdrawiam Was tam wszystkie dziewczyny. Oczywiście wszystkie dziewczyny też pozdrawiam z tego pięknego miejsca. I powiem Wam, jest tu cudownie. Trochę wieje wiaterek, także nie wiem, czy nie będzie zakłócać mojego nagrania. Oczywiście... Oj, już mi się rączka trzęsie. Słuchajcie, zaczynam urlop. Zaczynam urlop, co prawda dopiero od poniedziałku, więc gdzieś tam będziemy jeździć, coś będziemy nagrywać, niekoniecznie z Marek News, ale różne tam filmiki będę dodawał w czasie swojego urlopu, jakieś fajne miejsca, zdjęcia. Także będzie co oglądać, słuchajcie. Może nie będą to jakieś cudaczne zdjęcia, bo za granicę nie wyjeżdżam, więc wszystko wokół komina, ale coś się będzie działo. I taka moja, taka mała, no może nie przestroga, tylko taka uwaga, która dzieje się wszędzie i zawiesiłem się. Pamiętajcie, słuchajcie, korzystajcie z chwili, bo nigdy nie wiadomo, kiedy co na was spadnie, albo kiedy życie się zmieni tak, że już nie będzie nigdy tak samo. Także jak spotykacie się z czymś fajnym, to trzeba to łapać za nogi i cieszyć się chwilą. Do zobaczyska, bo wiatr wieje, wiecie? A w ogóle dzisiaj ma być po prostu, pogoda ma się skitrać. <laughs> Czekajcie. O, teraz na mnie słońce nie świeci. Pogoda ma się skitrać, słuchajcie, ma padać po południu deszcz, także już nie będzie tak fajnie. Dobra, słuchaj ta. Mały zakręt głowy <laughs> w słonecznikach. <laughs>